Witajcie, witam Was ze wschodu kraju, mroźnie, słonecznie. Dzisiaj trochę inna formuła, bo na początku chciałbym Wam pokazać parę monet z uszlachetnieniem. Chciałbym dowiedzieć się, co o tym myślicie. Druga część to standardowo rozpakowania, no ale coś ciekawego jak zawsze. Dzisiaj Silver Rounds ze Stanów, no i jakieś tam inne mniejsze, drobne przesyłki. Zapraszam Was serdecznie na film. Tak jak mówiłem w zapowiedzi filmu, chciałem Wam pokazać monetę, która bardzo minimalistycznie została uszlachetniona. Mamy serię, którą Wam pokazywałem wcześniej na filmach i którą znacie, którą większość z Was uważa, że nie jest to udana seria, wychodzi bardzo szybko, nie wiem, co miesiąc, co półtora akurat były jakby wyskakiwały te monety. No dla fanów oczywiście absolutny must have, chociaż niekoniecznie, bo rozmawiałem z ludźmi, którzy bardzo lubią Władcy Pierścienia i nie za bardzo chyba nawet kupili tą jakby pozycję, opuścili w swoim stacku. Zobaczcie, jaki był pomysł na tego Frodo, nie? Minimalistycznie, bo mamy tutaj samą złoconą obrączkę, pierścień, zobaczcie. Oczywiście kapsel może być trochę lekko porysowany, wiadomo. Według mnie zmienia to i to mocno samą monetę. Oczywiście to był pomysł kolegi, który życzył sobie, żeby tak to wyglądało. Ja sobie też miałem jedną monetę nadwyżki, też przerobiłem w ten sposób, ale to nic innego, bo te monety wychodziły też w jakichś takich setach kolekcjonerskich, w ogóle ich ma być 9 sztuk, z tego co pamiętam. No i w tym secie menniczym New Zealand Post, tego co pamiętam, to wybijało. Oprócz tej obrączki mieliśmy tutaj przy rancie tą obwolutę złoconą i jeszcze coś. W każdym bądź razie dla mnie bomba, naprawdę o wiele lepiej wygląda ta moneta. Na pierwszym planie mamy ten pierścień. Co możecie powiedzieć, jak Wam się to podoba? Czy jest to według Was upiększenie, czy raczej tu nie ma co upiększać, bo od razu skreślacie tą monetę. Kolejną rzeczą, którą chciałbym Wam pokazać, to też seria, tym razem NBP. Pewnie zaraz jacyś Ortodoksyjni numizmatycy będą mieli do mnie pretensje z racji tego, że mamy tutaj serię Historia jazdy polskiej. Seria wydawana od 2006 roku. 6 monet 10 złotowych. Zobaczcie, bardzo, bardzo fajnie to wygląda i przekrojowo, jeżeli chodzi o historię. Szwolażer gwardii cesarza Napoleona I, a tu mamy ułana. Oczywiście nie mogło zabraknąć tych oto jeźdźców. Piastowski, starszy czas rycerz ciężko zbrojny z XV wieku. No i oczywiście husarię. Wysłał mi dwa komplety, żebym sam dokonał wyboru. Pozdrawiam Cię oczywiście kolego z Discorda, bo na tych jakby dwóch kompletach bywały jakieś takie ślady czasu, a mowa tutaj o patynie, wybarwieniach. Tak naprawdę to nic złego ogólnie, no ale tutaj nie mam jak Wam pokazać już tego, bo zaraz pokażę Wam monety uszlachetnione. Tu mamy na przykład tego husarza i wybrałem, żeby zostawić żywe, że tak się wyrażę, lepsze stany, a już po oksydacji tej oto serii wygląda to w ten sposób. Zobaczcie. Tak. Nie wiem, czy wszystko się w kadrze słabo mieści, no ale do przykładu weźmy tego husarza. Husarza, oczywiście kapsel. Co możecie powiedzieć na ten temat? Czy to jest na plus, czy to jest jakby profanacja monet, bo jakby nie było, sztabko moneta z orzełkiem, wydanie nasze Narodowego Banku Polskiego. Chcę znać Waszą opinię. Jeżeli możecie, skromnijcie mi to w komentarzu na dole. Ok. Według mnie, w mojej ocenie, zarówno taka czy inna przeróbka jest na plus. No ale chciałbym znać Wasze opinie z racji tego, że no, rozmawiamy, czytam, piszę. Są ludzie, którym się to w ogóle nie podoba, są ludzie, którzy akceptują na niektórych monetach i sami mówią, że na niektórych monetach to wygląda znacznie lepiej, no ale wiadomo, są lepsze, gorsze monety pod jakąkolwiek przeróbkę. Dajcie znać w komentarzu.
Zacznijmy sobie od tej paczuszki. Rafał z Facebooka sprzedawał nadwyżkę swojego jakby stosu. Wypatrzyłem u niego pewną rzecz. Pozdrawiam, pozdrawiam serdecznie. Tu już widzę, że mamy kapsel kwadratowy. I zobaczmy, co my tu mamy. Tak, rosyjska bulionówka. To druga z tego rocznika, którą udało mi się kupić. Niedługo pokażę Wam, chciałbym się do niej dobrać. Niedługo pokażę Wam pierwszą z takim biciem z 16 roku, ale to jeszcze chwila, nim tu przyjdzie. Mamy tutaj oczywiście Milk Spot. Wiadomo, to jest, jeżeli chodzi o bulion, mimo że niski nakład, no to Rosjanie chyba też dobrze tego nie zabezpieczyli. Też kwestia przechowywania, nie ukrywam. Bardzo mi się podoba ta moneta. Taka dosyć specyficzna. Ok, tu mamy, wkładamy tutaj. Tu kolega Faloki z Discorda podesłał mi jedną rzecz, bo szukałem, jak wiecie, od paru filmów szukam pand, chińskich pand. Udało mi się od 2008 roku znaleźć te wszystkie pandziochy. Brakowało mi tylko monety z 2012. Znaczy, nie mówię wszystkie, tylko te, które założyłem, że znajdę i nie będę jakby wchodził w większe koszta, ale jeżeli się coś gdzieś nawinie ciekawego w dobrej cenie, to na pewno rozważę możliwość zakupu. Jeżeli wy macie jakieś starsze roczniki 2007 i w dół, no to proszę o kontakt, może się dogadamy, chętnie bym podkupił w sumie. To wszystkie pandy, jakie udało mi się w ciągu tak naprawdę 2 miesięcy, można powiedzieć, niespełna znaleźć. Zobaczmy.
Wow, tu się posypało. Panie, a co żeś ty mi tutaj na ten? Pozdrawiam cię serdecznie. Nie było cukierków, jak mówiłeś, ale nie mówiłeś, że wrzucisz mi jakieś takie fajne, dziwne rzeczy. Tu jakieś aluminium, mega leciutka moneta. Tu jakieś bimetalowe. O kurczę, tutaj co mamy? 10 centów. Skąd to jest? Republika Malty. Kanada. No super, przejrzę to, a jak będę miał jakieś pytania, to oczywiście cię zaczepię i porozmawiamy na ten temat. Wielkie dzięki. Wielkie dzięki też za przysługę, bo kolega miał dwa roczniki, z czego miał ten z 2012 roku. I zobaczcie, mamy tą pantkę. Można powiedzieć, że od 2008 roku mamy wszystkie. Piękny stan zachowania. Świetnie. Pójdzie to do kapsla. Jeszcze raz wielkie dzięki. I wymieniłem się z nim, bo miałem 2010 rok razy 2. Wiedział, że szukam do kolekcji. Wiedział, że szukam do kolekcji właśnie, mimo że to, że też miał tylko jedną sztukę, postanowił się ze mną wymienić, bo chodziło mu po prostu o wizerunek sam i żeby miała 30 gram jeszcze, 31 gram, pełną uncję, bo później oczywiście kolejne od któregoś tam rocznika mają 30 gram tylko. Super, wielkie dzięki. Przejrzę te monety. Tutaj mam paczuszkę, która przyleciała, może nie bezpośrednio do mnie, ale zostało przepakowane to ze Stanów. Super. Zobaczmy, co my tu mamy. Ok. Tu randziki wysypały się. Dajcie mi chwilę, ja to wypakuję i będziemy omawiać. Ok. Zacznijmy może od tego. To nic innego jak bizon amerykański z Indianinem, znany i ceniony może przez kolekcjonerów wizerunek, co mennica, W Stanach to wydaje coś takiego, niekiedy niewiele się to różni. Sam Indianin ma większe ucho, większy nos, mniejsze pióro, ale jest tego bardzo, naprawdę bardzo dużo. Tutaj wydanie z Zapmexu, nic ciekawego może. Ciekawostką jest to właśnie. Mamy w mniejszych, tak jak w tamtym filmie, czy dwa filmy wcześniej pokazywałem Wam wydanie azteckiego kalendarza. Tutaj mamy Indianina. Czas nadszedł na tego rodzaju kultowy wizerunek, jakim jest właśnie ten Indianiec z tym bizonem. Tu mamy pół uncji trojańskiej, 1/4 uncji trojańskiej i 1/10 uncji. Bardziej do kolekcji niż do jakiejś tam formy inwestowania, bo dosyć drogie są te wydania. Zobaczcie, taka choineczka. Jak Wam się to podoba? Czy ogólnie macie w swoim stacku takie randy jak Indianiec? Dajcie znać, dajcie znać. Kolejną rzeczą, którą chcę Wam pokazać, to coś takiego. Mamy tu ciekawą serię medali dwuuncjowych. Medale typu Silver Stacker. Rozumiemy to przez to, że srebrne tłoczenie medali do układania w stos, czyli kładziemy jeden na drugi i one się tak fajnie domykają. Wyjmijmy sobie tarczę Achillesa jako pierwszą, zaczynającą serię. Może coś o historii ogólnie na początek. W bitwie pomiędzy wielkim wojownikiem Achillesem a księciem Hektorem z Troi Homer opisuje tarczę Achillesa jako serię koncentrycznych kręgów zaczynających się od środka tarczy, przechodzących na zewnątrz jako ląd, morze, powietrze, konstelacje, po których następują miasta i wydarzenia, w tym rozprawa sądowa, wesele, oblężenie wojskowe, po których następuje zaoranie pola, żniwa królewskiego majątku, zbiór mennic. A Wreszcie taniec mężczyzn i kobiet, wielka burza na morzu. To było jako na zakończenie. Ostateczny projekt oparty jest na artystycznej interpretacji Angelo Monticelliego z 20 roku, 1820 roku. Zobaczcie, naprawdę, naprawdę fajnie to wygląda. Oj, się dzieje, co? Dzieje się na tym. Oprócz tego mamy pewną taką wklęsłość, taką soczewkę. Na rancie gładkim mamy chyba to laser AG999 i 2 uncje. Bardzo mi się to podoba. Do tego dedykowany kapsel. Niekoniecznie można to kupić z kapslem od razu, bywają niespodzianki. Później, żeby znaleźć kapsel do tych monet, no trzeba jeszcze robić zamówienie, ale większość sklepów jednak sprzedaje to z kapselkiem. Spróbujmy to otworzyć. Czy uda się nam? Zobaczymy. Oj, ciężko, ciężko. Zresztą pokazywałem Wam już to. Pokazywałem Wam w poprzednim filmie, tylko te wydanie było bez kapsla. Tu mamy kapsel. Wychodź. Srebrny medal Chiu Chon Wang. Chodź, chodź, chodź. Zaczęło się od 2016 roku, kiedy Mennica Komsko wprowadziła jednouncjową ala monetę. Prezentowałem, jak mówię Wam, już to wcześniej i możecie zobaczyć to na przedostatnim chyba z moich filmów. Mamy to samo. Kolejny już trzecia tarcza właśnie wychodzi, można już ją gdzieś dorwać, kupić. Mówimy tutaj o tarczy Michała Archanioła, zobaczcie grafikę. Nie wiem, czy nie najładniejsza z tych wszystkich do tej pory. Ogólnie coś ciekawego, coś innego. Co myślicie o tych wydaniach? Zobaczcie. Dobra, odkładamy. Teraz przyszła kolej na ostatnią grupę medali, a mianowicie Dune.
Pierwotnie wymyślona przez słynnego opowieściopisarza Franka Herberta w 1965 roku, rozgrywa się na Arrakis, bezludnej planecie pokrytej piaskiem. No niekoniecznie bezludnej, bo jednak tam ludzie żyją. Większość ludzi na planecie walczy o przetrwanie, a ich planeta jest również domem dla najcenniejszego zasobu w znanym wszechświecie melanżu przypraw. Ta tajemnicza substancja jest wydobywana i sprzedawana za duże sumy pieniędzy w całej galaktyce i zwiększa ona zdolność umysłu i zdolności fizyczne człowieka, który je zażywa. No nie wiem, czy to można mylić z jakimś tam dragiem, no ale niewątpliwie podobnie, czyniąc ją bardziej potężną, jakby podkręcając ogólnie możliwości. Historia bada przyszłość planety, gdy wielkie rody walczą o to, kto ją kontroluje. To bardzo ciekawy film, którego premiera odbyła się w 2021 roku. UPMEX nawiązał współpracę z Legendary Entertainment, aby ożywić kultowe postacie, motywy i krajobrazy. Coś może o tej samej wytwórni, bo o UPMEXie chyba nie ma co wam mówić. Wiadomo, że to jest jakby maszynka do robienia pieniędzy i nas, kolekcjonerów, lubi zaskoczyć, a co idzie później, kupujemy właśnie takie oto wypusty, można powiedzieć. Legendary Entertainment to wiodąca firma medialna z działami filmowymi, telewizyjnymi, komiksowymi nawet i mediów cyfrowych. Zajmuje się produkcją i dostarczeniem treści dla odbiorców na całym świecie, a ja ze swojej strony zauważyłem już od jakiegoś czasu, że pojawia się przy różnych produkcjach i pewnie będzie się pojawiać, no jakby rośnie w siłę w każdym bądź razie. Zobaczcie, mamy te trzy medale. Zobaczcie, to są w kolorze wydanie blistr typowy dla UPMEXu. Z tyłu mamy Dune i co? Jedna uncja 9,9 Fine Silver. Mamy też Legendary. Tak wygląda bulion Silver Round. Tak, a tak mamy to w kolorze. Zacznijmy od tego.
Dom Atrydów to jeden z wielkich domów w uniwersum Dune. Ukochany dom jest bohaterem sagi, a znani członkowie to Paul Atreides, Duke Leto Atreides i Lady Jessica. Dom zwany jest ze szlachetnych zwyczajów, współczucia dla poddanych i sojuszników. Symbolem domu Atrydów jest czerwony jastrząb, ale słynie z tego, że nigdy nie został szczegółowo opisany w żadnej oryginalnej powieści, więc to jest swobodna interpretacja. Jak powinno to wyglądać. I tak chyba zostanie. W każdym bądź razie kolejnym jakby przedłużeniem serii mamy dom Harkonnen. Jest jednym z wielkich domów Dune. Przerażający dom. Wydał wielu złoczyńców z tej historii, takich jak baron Władimir, Glossu Rabban. Harkonnen jest znany ze swej chciwości, okrucieństwa i pragnienia władzy. Zapraszam Was do obejrzenia tego filmu. Z tego co pamiętam, będą trzy części. Pierwszy można już zobaczyć na platformach. Był w kinach oczywiście wcześniej. Trzeci, ostatni, tutaj bez wydania bulionowego mamy co takiego? Piaskowy robal. Kolosalny sandworm to najstraszniejsza istota na planecie Arrakis. Grasuje tuż pod powierzchnią piasku, wyczuwając wibracje i żywiąc się tymi, którzy są na tyle głupi, by zapuścić się na jego terytorium. Robak jest jednak niezbędny w ekosystemie ekonomii uniwersum planety i skrywa wiele tajemnic dla tych, którzy odważą się szukać odpowiedzi. No, na filmie była fajna scena, kiedy aby nie wywoływać go gdzieś tam z piasku, swoisty chód wymyślili. Nie jest to noga za nogą, tylko bardziej w bok. To <laughs> ponoć nie wyłapywał tych drgań i był spokój, no ale trzeba było wiedzieć, umieć. Zobaczcie, zobaczcie to na filmie. Co jeszcze ciekawego mogę Wam powiedzieć na temat tego filmu? No, myślę, że dosyć ciekawa ekranizacja. To jakby był taki recover tego, co było kiedyś, bo Pierwsza ekranizacja słynnej powieści Franka Herberta ukazała się w 1984 roku o tym samym tytule. Wyreżyserowana była przez Davida Lyncha. Teraz przyszedł czas na jakby odświeżenie tematu. Jak Wam się to podoba? Dodam, że niekoniecznie ta moneta była do kupienia w Polsce, nie widziałem jej u żadnego z dealerów. A może dlatego, że uznali to za niszowy produkt, a może po prostu nie było dystrybucji. Za zachodnią granicą, za Odrą widywałem te medale, ale zniknęły dosyć szybko. Cena nie jest wygórowana, bo w dolarach to jest jakieś, nie wiem, czy nie cena zwykłego bulionu plus parę procent, a tutaj około chyba 40 dolarów w tej chwili. Jak Wam się to podoba? Dajcie znać. Ciekawe, czy jeszcze jest, bo dawno nie zaglądałem. Trzymajcie się, do następnego. Pozdrawiam Was serdecznie.